Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej prezydenta miasta Torunia, podczas której zapoznamy się z najnowszymi informacjami dotyczącymi sytuacji epidemicznej w naszym mieście. Witam pana prezydenta, pana Michała Zaleskiego.
Dobry.
Dzień dobry, panie prezydencie. Proszę o zabranie głosu.
Proszę Państwa, takie powiedzenie, iż jeżeli w coś chcemy <laughs> bardzo uwierzyć, to się to spełnia. Może dlatego z każdą taką informacją, jaką Państwu przekazuję, chcę wierzyć, iż ta groźna, wielka fala epidemii jesiennego okresu powoli przemija, że oddala się od naszego miasta, od Torunia. Tak trochę potwierdzenia też znajdując w informacjach, które docierają do nas zarówno od wojewódzkiego inspektora sanitarnego, jak i od powiatowego inspektora sanitarnego powiatowego w naszym mieście. Dane, które chciałbym pokazać w pierwszej z plansz, a więc dzienny przyrost zakażeń w Toruniu, zdają się potwierdzać tą być oby nie przedwczesną tezę, iż najtrudniejszy okres, jeżeli chodzi o ilość zakażeń, należy sądzić, mamy za sobą. 3 tygodnie temu, czy w okresie sprzed 3 tygodni, wówczas rzeczywiście widać to z tego wykazu, zestawienia, ta ilość zakażeń była wysoka. Przypomnę, iż w tygodniu między 26 października a 1 listopada średnia dzienna ilość zakażeń 231. A w tygodniu, który wczoraj się skończył, 139, średnia dzienna z tygodnia ilość zakażeń. Miejmy nadzieję, że ta tendencja, ten trend utrzyma się w najbliższych tygodniach, a jest to wynik naszego odpowiedzialnego zachowania. Tego, że zachowujemy dystans, że wykonujemy dezynfekcję przede wszystkim naszych rąk, wreszcie, że zakładamy maseczki, a także wietrzymy pomieszczenia, w których przebywamy. No to są te podstawowe zachowania, ale dziękuję, jeżeli jesteśmy już na tyle zdyscyplinowani, że przestrzeganie takich norm i zasad powoduje, iż wydaje się, że słabnie tempo zakażeń w naszym mieście. Nie, może nie tyle wydaje się, ile z tych danych z ostatnich 3 tygodni widać tą zmianę. A więc to, w co chcielibyśmy bardzo wierzyć, iż epidemia zaczyna słabnąć, ale właśnie w skali porównywalnej z innymi obszarami czy miastami jesteśmy ciągle miastem, w którym zagrożenia epidemiczne są duże.
To zestawienie, czy ta plansza pokazuje nasze miasto na tle Polski, województwa kujawsko-pomorskiego i trzech miast, tak zwanych miast prezydenckich, czy miast, dużych miast w naszym województwie, w tym Toruń. Jak widać z informacji dotyczącej obiektywnego przelicznika, a więc liczby zachorowań na 10 tysięcy mieszkańców, ta liczba, ta informacja się zmienia oczywiście z tygodnia na tydzień. Dane z okresu tygodnia są tu porównane. Toruń 291 zachorowań na 10 tysięcy mieszkańców, zakażeń dokładnie. W Polsce średnia 190, a więc wyraźnie niższa. W województwie kujawsko-pomorskim nieco ponad 200, w Bydgoszczy 210, ponad 210 i w dużych miastach takich jak Włocławek i Grudziądz w województwie ponad 170, a więc ciągle jesteśmy w tym wskaźniku jednak liderami, jeżeli takie określenie jest tutaj właściwe. A więc to potwierdzenie tego, że ilość zakażeń w Toruniu jak do tej pory była duża. Miejmy nadzieję, że to tempo, o czym starałem się powiedzieć wcześniej, zakażeń będzie wyraźnie spadało. Osoby, które chorują, według informacji z dnia dzisiejszego, to w Toruniu 3200 osób, a oczywiście informacja ta pochodzi z odjęcia od ilości zakażonych ogółem 5855 osób. Tych, którzy wrócili do zdrowia, popularnie mówiąc 2600 ozdrowieńców, także odjąć trzeba ilość osób, które z powodu koronawirusa nie żyją, 51 osób w naszym mieście. To informacje zbiorcze, zestawieniowe. Jeszcze tylko kilka informacji dotyczących sytuacji w miejscach wrażliwych, a więc zakłady opieki zdrowotnej czy zakłady opiekuńcze, opiekuńczo-lecznicze, pielęgnacyjno-opiekuńcze, domy pomocy społecznej. Mamy trudną sytuację w specjalistycznym szpitalu miejskim. 58 osób w tej chwili w izolacji, w tym zdecydowana większość to personel medyczny, a więc panie pielęgniarki, panie i panowie lekarze. To powoduje perturbacje w funkcjonowaniu specjalistycznego szpitala miejskiego, to powoduje konieczność wyłączenia z działalności niektórych oddziałów.
Wyłączone oddziały to oddział ortopedii, ograniczoną działalność prowadzi oddział wewnętrzny w tym szpitalu, ale sytuacja organizacyjnie jest pod nadzorem dyrekcji szpitala i no, ciągle pozostaje tylko wierzyć w to, iż ta fala, która dotknęła w tym wypadku szpital miejski, minie i sytuacja czy możliwości działalności tej placówki opieki zdrowotnej będą takie, jak zwykle bywały. To także niestety z tych sytuacji trudnych w niej znajduje się także zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy, osoby, które wymagają opieki długoterminowej. W tym zakładzie mamy w tej chwili 52 osoby zakażone i tutaj 38 osób to są pacjentki i pacjenci. Zakład opiekuje się zakażonymi osobami w ramach swojej własnej, pacjentkami, pacjentami, podopiecznymi, właściwie tak należy mówić, w ramach własnych możliwości, no ale to także oczywiście nie jest obecnie łatwe i trzeba sobie zdawać sprawę, że wymaga także zmian organizacyjnych wewnątrz samej placówki. Łącznie przebywa tam około 130 pensjonariuszek i pensjonariuszy, w związku z tym no, wyzwanie jest duże, aby zapewnić sprawne funkcjonowanie tej placówki. Natomiast wspomniałem o tym, iż te fale epidemii przychodzą i na szczęście odchodzą. W takiej sytuacji jest wprawdzie jest tak miejska placówka opieki zdrowotnej, miejska przychodnia specjalistyczna. Tutaj już ilość zakażonych osób zmalała, także placówki opieki długoterminowej niepubliczne, zakład opiekuńczo-leczniczy prowadzony przy ulicy Paderewskiego, prowadzony przez siostry Serafitki. A więc no to są te przykłady takich zdarzeń, które powodują, że możemy spojrzeć i z tą nadzieją, że również tam, gdzie obecnie jest fala epidemii, za jakiś czas przeminie ten okres, trudny okres na pewno dla tego typu placówek. Takim trudnym okres także przeżywały inne placówki opiekuńczo-lecznicze w naszym mieście. W tej chwili jeszcze zakażenia są w placówkach takich jak Dom Pomocy Społecznej Brata Alberta czy Hospicjum dla Dzieci Nadzieja. Tam też jest po kilka zakażeń w każdej z tych placówek. Dom Pomocy Społecznej Miejski przy Szosie Chełmińskiej ilość osób izolowanych z powodu zakażeń wyraźnie się zmniejsza i to także jest dobra informacja.
Przedszkola, oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych, działalność, która odbywa się w miarę normalnie, są wyłączenia z działalności pojedynczych oddziałów z powodu ewentualnego kontaktu, czy co powoduje zagrożenie zarażeniem, czy też z powodu stwierdzonych zakażeń w rodzinie dzieci bądź w rodzinach osób, które opiekują się dziećmi. W żłobkach także bez większych perturbacji działalność odbywa się w sposób zaplanowany dla tych placówek. To tyle informacji dotyczących aktualnej sytuacji epidemicznej w naszym mieście. Jeszcze w związku z tym chciałbym ponowić apel, który wcześniej już przekazywaliśmy, ale myślę, że warto ten apel ponawiać, przypominać w wyniku działań ustawodawcy Sejmu, Senatu, Prezydenta Rzeczypospolitej. Wydłużony został okres możliwości przeznaczania darowizn na walkę z COVID-19 i rozliczenia tych darowizn z podatkiem, czyli darowizny, które w jakiejś części przynajmniej wrócą do darczyńców. I do końca tego roku 200% wartości darowizny można odliczyć od podatku. Dotyczy to zarówno osób fizycznych, jak i prawnych, a darowizny, tak jak było to na wiosnę, również i teraz kierowane do podmiotów prowadzących działalność leczniczą. Dla uszczegółowienia dodaję tych podmiotów, które są w wykazie Narodowego Funduszu Zdrowia. Jeżeli ktoś chciałby sprawdzić, jest gotów wykonać darowiznę na rzecz podmiotu wykonującego działalność leczniczą, powinien najpierw zajrzeć na stronę internetową Narodowego Funduszu Zdrowia, tej oddziału wojewódzkiego w Bydgoszczy, przepraszam, i uzyskać taką informację, czy dany podmiot jest na tym wykazie. Także darowizny dokonywane na przykład na rzecz domów pomocy społecznej, rodzinnych domów pomocy, ośrodków wsparcia, schronisk dla osób bezdomnych, a więc tutaj katalog podmiotów jest dosyć szeroki. W ustawie można te zapisy informujące o katalogu znaleźć, także instytucje ogólnopolskie, na przykład Agencja Rezerw Materiałowych czy Centralna Baza Rezerw Sanitarno-Przeciwepidemicznych także się tam znajdują. Jeżeli ktoś nie zdąży z darowizną do końca roku, możliwość dokonania jej w późniejszym okresie, ale z mniejszym odliczeniem od podatku. W pierwszym kwartale przyszłego roku 150% wartości darowizny, a od 1 kwietnia przyszłego roku do końca trwania epidemii 100% przekazanej darowizny można odliczyć od podstawy opodatkowania. Więc no to są te możliwości wzajemnej jakby pomocy. Darowizna może mieć charakter i rzeczowy, i finansowy, i tak jak już wspomniałem wcześniej, zarówno dotyczy osób fizycznych, jak i osób podmiotów prawnych, a więc to także jest istotne. Oczywiście, jeżeli ktoś z Państwa będzie zainteresowany, zachęcam do takich darowizn na rzecz podmiotów tutaj lokalnych, a więc toruńskich, zarówno prowadzących działalność leczniczą, jak i na rzecz Domu Pomocy Społecznej czy schroniska dla osób bezdomnych. Te możliwości są i może warto na nie po prostu zwrócić uwagę. Szanowni Państwo, to tyle informacji w tym wątku dotyczącym epidemii i sytuacji na dzień dzisiejszy. Raz jeszcze chciałbym ten ostrożny optymizm objawić, że u nas w Toruniu, tak już powiem bardzo dosłownie, ta napór epidemii może zacząć się wreszcie zmniejszać i ilość osób, które są zakażone czy zakażone zostają. W dniu wczorajszym odnotowano takie 154 takie osoby. Mieliśmy już w minionych tygodniach przypadki, gdzie około 300 osób dziennie odnotowywano jako osoby zakażone. To oczywiście jest jeden z sygnałów. No, poza tym na szczęście coraz więcej osób wraca do zdrowia. Tym samym ci, którzy aktualnie chorują, ta ilość osób aktualnie chorujących także się zmniejsza. Oczywiście nie zwalnia nas to z konieczności przestrzegania ograniczeń wynikających z zasad dotyczących epidemii w kraju, a także w związku z tym w naszym mieście, a więc pamiętajmy o zakazach gromadzenia się, o zakazach także korzystania z niektórego rodzaju form handlu, usług, chociażby no, niestety także z gastronomii. Już powoli zaczynamy pewnie tęsknić do możliwości spotkań gdzieś przy posiłku w restauracji, w barze czy w kawiarni, ale miejmy nadzieję, że to wszystko minie. To obecnie wyznaczony okres ograniczeń to jest do końca tego miesiąca, dokładnie do 29 listopada, a więc no niespełna już 2 tygodnie. Miejmy nadzieję, że później ograniczenia będą złagodzone. A nas to nie zwalnia od konieczności przestrzegania właściwych zachowań, a więc zachowań polegających na dystansie, na dezynfekcji, na używaniu maseczek i na wietrzeniu pomieszczeń, w których przebywamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie, i przejdźmy do pytań. Pierwsze pytanie kieruje pani Justyna Wojciechowska-Narloch z Nowości, która interesuje się sytuacją w szpitalu miejskim, gdzie rośnie liczba zakażonych. Od czytelników wiem, pisze pani redaktor, że na oddziale wewnętrznym jest bardzo poważnie, brakuje personelu pielęgniarskiego. Jak wygląda sytuacja i co to oznacza, że na oddział przyjmowani są tylko pilni pacjenci? Pani redaktor też dopytuje, czy nie ma problemów w szpitalu miejskim z wyposażeniem personelu w środki ochrony bezpośredniej, czy nie brakuje maseczek, kombinezonów.
W kolejności zadanych pytań sytuacja rzeczywiście, tak jak już mówiłem, w szpitalu miejskim jest w tej chwili poważna. Przypomnę raz jeszcze, 58 osób w izolacji. Wprawdzie szpital zatrudnia ogółem, także licząc osoby, które współpracują ze szpitalem w ramach kontraktów, na przykład zdecydowana większość lekarzy w ten sposób współpracuje, zatrudnia ogółem około 600 osób, ale tu rzeczywiście ten stan zakażeń jest problemem, dlatego wyłączony z działalności oddział ortopedii, tam stwierdzono 14 zakażeń, oddział wewnętrzny 8 osób. Tutaj jest także problem z obsługą pielęgniarską i dlatego nie przyjmuje się tam osób w ramach planowych zapisów. Natomiast w jakim przypadku osoby mogą być przyjęte? Tylko w sytuacji zagrożenia dla życia, jeżeli na przykład transport medyczny przywiezie kogoś i takie zagrożenie dla życia lekarz stwierdzi, no wtedy pacjentka czy pacjent przyjmowany. Obecnie w szpitalu miejskim jest 18 łóżek tak zwanych covidowych, czyli przeznaczonych dla chorych na COVID-19, w tym 3 łóżka z respiratorami i w ramach tego oddziału obecnie według informacji dzisiejszego poranka przebywa 9 pacjentek i pacjentów, z tego dwoje pod respiratorami. Wracając jeszcze do sytuacji w oddziale wewnętrznym, tak, opieka jest zapewniona tym pacjentkom i pacjentom, którzy przebywają na tym oddziale. Tutaj nie ma powodu do obaw, ta opieka i medyczna, i taka, powiedzmy, pomocowa w każdym wymiarze jest zapewniona.
O to już starannie w szpitalu zadbano, natomiast no, jest to rzeczywiście duży problem. Trzeba pamiętać ta ilość zakażeń, trzeba pamiętać także o tym, że część personelu choruje. To przecież zdarza się to o każdej porze roku, każdym czasie. W związku z tym ta ilość osób nieświadczących pracy jest jeszcze większa niż tylko wspomniane przypadki zakażeń. I myślę, że istotne będzie, aby sytuację nadal, tak jak jest to obecnie, mieć pod kontrolą i aby nie dopuszczać do rozprzestrzeniania się zakażeń. Stąd także kwarantanny. Kilkanaście osób spośród pracowników, pracowniczek i pracowników przebywa także na kwarantannach.
Panie prezydencie, kolejne pytanie zadaje pan Dariusz Czołgowski z Gazety Wyborczej. Czy Toruń rozważa skorzystanie z pomocy w walce z koronawirusem oferowanej na przykład przez Niemcy?
Nie, takich rozważań nie prowadziliśmy. Nie. Sądzę, że przy współpracy, przy takiej pomocy zagranicznej, no tutaj kompetencje samorządu są znikome albo niewielkie. My moglibyśmy wystąpić jedynie do naszego miasta partnerskiego, do miasta Getyngi z prośbą o pomoc. Tylko jaką? No, obawiam się, że prośba o pomoc w personelu medycznym spełznie na niczym. Niemcy są również w trakcie fali epidemicznej. Sprzęty, urządzenia mamy. Właśnie na to pytanie, przepraszam, nie odpowiedziałem, dopowiadam. W szpitalu miejskim oczywiście jest pełne wyposażenie, jeżeli chodzi o środki ochrony indywidualnej i zarówno te takie codziennego użytku dla każdego z personelu, jak i te specjalistyczne dla osób, które pracują z tymi, którzy na oddziale covidowskim leżą. To wszystko jest, są zapasy, są źródła pozyskania, są środki finansowe na to. Fakt, że jest pogarszające wynik działalności szpitala, ale tutaj nie ma mowy o jakimkolwiek oszczędzaniu. I jeżeli chodzi o funkcjonowanie miasta, także przynajmniej do mnie nie dotarła żadna informacja, jakoby gdzieś brakowało środków ochrony indywidualnej, płyny do dezynfekcji, maseczki, rękawiczki, a dla personelu medycznego fartuchy różnego rodzaju, gogle, nawet specjalne buty, to wszystko, tym wszystkim dysponujemy. Czyli to tutaj poszukiwanie możliwości pomocy byłoby chyba trochę nadmierne. Natomiast oczywiście, jeżeli sytuacja miałaby iść w innym kierunku niż próbowałem, to bardzo optymistycznie na początku tej konferencji mówić, czy idzie teraz Mam taką wielką nadzieję w dobrym kierunku, gdyby coś się zmieniło. Cóż, no, szukanie pomocy u przyjaciół nie jest niczym złym, jest wręcz przeciwnie, przynajmniej można usłyszeć jakąś dobrą radę, jakieś także własne wymienić doświadczenia, to jest oczywiście możliwe.
Panie prezydencie, nie mamy więcej pytań od dziennikarzy, ale chcielibyśmy przypomnieć Państwu, że dziś obchodzimy Międzynarodowy Dzień Tolerancji, który zwykliśmy w Toruniu obchodzić z wieloma różnymi wydarzeniami.
Dziękuję.
Tegoroczna sytuacja na to nam nie pozwala, ale proszę, panie prezydencie, o kilka słów z tej okazji.
Tak, zupełnie inny temat, ale przecież o codziennym takim podejściu do życia w jego barwach, jakie niezależnie od epidemii, niezależnie od pandemii się pojawiają, warto pamiętać. I dlatego oczywiście dzisiaj 16 listopada, Międzynarodowy Dzień Tolerancji, warto o tym pamiętać, a może właśnie szczególnie w okresie pandemii, abyśmy byli wobec siebie tolerancyjni, aby nie było tak, iż ktoś, kto mówi o sobie tak, jestem zakażony, był traktowany jako już osoba, której się nie akceptuje, nie toleruje. Oczywiście powinniśmy unikać kontaktu z taką osobą, stąd izolacja, ale z drugiej strony bądźmy pomocni, bądźmy życzliwi, bądźmy właśnie tolerancyjni. Ta osoba cierpi, ta osoba często choruje, często niestety bardzo poważnie. To taki aktualny przejaw tolerancji i akceptacji dla innych, ale oczywiście często myślimy, mówimy o tolerancji szerzej w aspektach tych dotyczących wyznań, dotyczących koloru skóry, dotyczących sposobów także zachowania, bycia. Bądźmy naprawdę wobec siebie tolerancyjni. Jesteśmy tymi, którzy potrafią nawzajem siebie zrozumieć i którzy potrafią, bądźmy takimi właśnie, którzy potrafią także zaakceptować obok siebie osoby, które są innych zachowań, poglądów, kolorów skóry, są po prostu przecież także naszymi przyjaciółmi, osobami nam bliskimi, osobami, na których akceptacja będzie potwierdzeniem zrozumienia, właściwego zrozumienia tolerancji. Komunikat, informację, odezwę w tej sprawie zamieścimy u nas na stronie internetowej. Chciałbym tylko zapewnić, że to, co do tej pory robiliśmy, poprzez organizację Tygodnia Tolerancji. Oczywiście nie pójdzie to w zapomnienie, będziemy do tego pomysłu wracali w kolejnych latach. No, teraz nie jest czas na to, aby organizować mecze tolerancji, czy spotkania, czy prowadzić edukację, pogadanki w tej sprawie w szkołach, ale na pewno warto i te proste formy promowania postaw wzajemnego zrozumienia, wzajemnej tolerancji również promować czy stosować i na pewno do tych pomysłów i działań wrócimy już oczywiście w kolejnych tygodniach tolerancji związanych w Toruniu właśnie z tą datą, a więc datą 16 listopada.
Dziękuję panie prezydencie za te ważne słowa. Dziękuję państwu za uwagę i do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.